Staliśmy bez słowa i tylko pojękiwania krów przerywały tą przygnębiającą ciszę. A teraz rzecz od początku. Późnym wieczorem, gdy ja już spałem, przyszedł kolega wujka Czesława. Wracał z lasu, był partyzantem w oddziale AK. To ten nieogolony przybysz, który przygarnął mnie do łóżka. Było już po północy, gdy wszyscy ułożyli się do snu. Nie dalej jak około trzeciej, śpiących w kuchni zbudziło energiczne pukanie do drzwi. Zdecydowany niemiecki głos kazał natychmiast otwierać. Chwila wahania i grozy. Nie ma rady, trzeba otwierać. Do mieszkania weszło kilku młodych żołnierzy z bronią gotową do strzału. Na podwórzu i za oknem od strony pola byli dalsi. Jeden z nich, zapewne dowódca, zapytał o gospodarza. Dziadek zgłosił się, że to on. Zapytał więc, co to za ludzie. Dziadek wyjaśnił, że rodzina z miasta chroniąca się przed frontem. Dowódca dokonał pobieżnego przeglądu mieszkań i na chwilę wyszedł na dwór, pozostawiając jedynie dwóch żołnierzy. Byli bardzo zmęczeni. Zsiniałe z zimna twarze i zaczerwienione oczy wskazywały, że są w drodze już jakiś czas. Po chwili dowódca powrócił, a za nim pozostali żołnierze. Było ich 10 dobrze uzbrojonych młodych ludzi. Dowódca wyjaśnił, że chcą się najeść i przespać. Na wielkim piecu kuchennym stał garnc z wodą, aby rano było się w czym myć, i duży kocioł, taki w jakim gotowane było pranie, pełen bulgoczącego, smakowicie pachnącego kapuśniaku. Zbudzone kobiety zaczęły pospiesznie szykować miski do mycia i jednocześnie krajać chleb i nakładać kapuśniak. Byli bardzo głodni. Pajdy swojskiego chleba dosłownie znikały ze stołu. Obudzona rodzina
Lewej ręki. Proszę się rozebrać z tego płaszczyka, bo tu będzie gorąco. Bąknąłem, że nie, a pan kontynuował. Proszę, niech pan siada, czy pan pali? Potrząsnąłem przecząco głową.
I w tak miłym, kurtuazyjnym nastroju rozpoczęło się przesłuchanie. Personalia poszły gładko. Do przynależności przyznałem się, również nie zapierałem się swojej funkcji oraz grzecznie opisałem, co robiłem jako sekretarz. Aż padło pytanie o pseudonim. I tu odmówiłem odpowiedzi. Po kilkukrotnym pytaniu drugi mężczyzna czarnowłosy, który przysiadł na leżance stojącej pod ścianą, odezwał się, rzucając wiązankę słów tak wulgarnych, jakich nigdy wcześniej i później nie słyszałem. Potem wstał, podszedł do mnie, stanął w rozkroku i wówczas dostałem pierwsze uderzenie w twarz. Potem drugie, trzecie i kolejne. Nie rozpłakałem się jak dziecko, miałem zaledwie 13 lat, ale zaparłem się z iście szczenięcym uporem. Mój pseudonim to Rudy, ale ja im tego nie powiedziałem. Kolejne pytanie i bicie, bicie i bicie. Najwięcej było bicia przy pytaniu, kto nami kierował. Odpowiedziałem, że Rysiek Serweciński, ale kto ze starszych, tak wiedziałem, o co chodzi. Niedawno przed tą naszą wyspą zlikwidowano organizację dorosłych, wśród których był pan Olbrych, nasz nauczyciel i wychowawca, ale on naprawdę nami nie kierował. Mój oprawca wyszedł, biorąc przed wejściem z szafy stojącej przy drzwiach jakieś krople czy tabletki. W trakcie całego przesłuchania
Z jednoczesnym metalicznym szczeknięciem zamka w karabinie zmroziło mnie. I wtedy dopiero przypomniała mi się informacja przekazywana cichaczem, że wartę rozpoczynają żołnierze z nowego rocznika. Uczucie okropne. Lufa karabinu wycelowana w moje ciało, nabój załadowany do komory nabojowej, palec wystraszonego młodego człowieka dotyka zimnego metalu języka spustowego. Przecież wystarczy tylko lekko, ba, nawet przypadkowo nacisnąć tę blaszkę i... Takie napięcie trwało tylko chwilę, a wydawało się nieskończonością. Wreszcie wyraźnie było słychać drżenie lęku w głosie. Padło pytanie: kto idzie? Przełknąłem ślinę i na spokojnie jak
Białej trójki Iza i Staszek, stomatologów, którzy po studiach wylądowali na terenie powiatu wieruszowskiego w czasie mojego wicekierowniczenia w Wydziale Zdrowia i pomagałem im znaleźć się w tych nowych warunkach. Piotr również nadał tej wizycie dość żartobliwy charakter. Opowiadał o sprawach nieistotnych, dowcipkował. Tak jakoś mimo woli powiedział jednak, że rozmawiał o mnie z Jurkiem i ten stwierdził, że dwa razy byłem ex. Opowiadał jeszcze o czymś, coś planował, ale w mojej mózgownicy Królowało to krótkie eks. Dopiero gdy zostałem sam i na spokojnego wróciłem do zdarzeń, które spowodowały moją obecność w szpitalu, wszystko stało się jasne. Byłem w stanie śmierci klinicznej. Tak, wiele razy w życiu zdarzyło mi się zemdleć, stracić przytomność, nawet na dość długo. Ale wówczas jest przerwa, jest ciemno, nie ma nic. A tutaj ta jasność, to odczucie uciekania, wchłaniania w nicość. Jakież to zgodne z czytanymi opowiadaniami o życiu po życiu. A opisy tak mnie pasjonowały, tak wydawały mi się nieprawdopodobne. A zatem byłem po tamtej stronie? Ile szczęśliwych zbiegów okoliczności musiało zaistnieć w tej mojej przygodzie z ogórkiem, że jestem jeszcze w świecie żywych? Bo przecież gdyby żona nie wezwała natychmiast pogotowia, a najpierw przyszła zobaczyć, co to ze mną się dzieje, to... Albo gdyby karetką przyjechał inny lekarz, któremu żona nie zaproponowałaby kawy, bądź też gdyby Jurek nie przysiadł na dłuższą chwilę i po zbadaniu i zapisaniu lekarstw karetka by odjechała, to...
Pan prędko, bo może zdechnąć. Złapał mnie za rękaw. A ja przerażony idę za nim. Wiedziałem, do czego służy trokar, ale nie miałem pojęcia, jak go użyć. Wreszcie zdecydowanym ruchem zatrzymałem go i dokończyłem, informując. Ten trokar jest darem PZU dla waszej spółdzielni. Ja się na tym nie znam. Proszę tylko potwierdzić odbiór. Był bardzo zdziwiony takim obrotem sprawy. Mój rower był sprawcą wielu przygód, ale przecież nie będę opisywał o urwanym pedale, pękniętym łańcuchu czy przebitych oponach. Ale to jest warte odnotowania. Jest zima. Jadę do wsi z dość wyraźnego wzniesienia. Nogi na pedałach i pomimo dużej prędkości nie wyhamowuję. Na drodze typowa gruda. Rozjeżdżone błoto zamarzło. Już zjechałem, gdy znalazłem się we wsi na niewielkim placyku stanowiącym rozwidlenie dróg. I wtedy poczułem, jak mój rower się wydłuża. Stanąłem na nogach i ze zdziwieniem stwierdziłem, że kierownica jest dalej niż być powinna. Schodzę i patrzę. Rama pękła w dwóch miejscach, pod siodłem i przy pedałach. I mój rower rozłożył się na dwie części. Koło przednie z kierownicą i koło tylne z pedałami i siodełkiem. Stanąłem całkowicie załamany. Do Namysłowa daleko, a rower w częściach. Wziąłem te dwie części i dowlokłem się do biura spółdzielni produkcyjnej, gdzie miałem kilka spraw do załatwienia. Rzecz jasna, z wielkim zakłopotaniem opowiedziałem.
Bo Jak Państwo widzicie, wtedy kierownik się nie pytał, czym ja pojadę w teren. A teraz pracownik jakby dostał polecenie pojechać, no powiedzmy na Foluszczyki, by powiedział, panie kierowniku, czym pojadę? O tej porze na Foluszczyki? Wtedy nikt się tego nie pytał. Należało pojechać i basta. We fragmencie opowiadania Ogórek, które czytałem, padło nazwisko, bo jak Państwo widzicie, wtedy kierownik się nie pytał, czym ja pojadę w teren. A teraz pracownik jakby dostał polecenie pojechać, no powiedzmy na Foluszczyki, by powiedział, panie kierowniku, czym pojadę? O tej porze na Foluszczyki? Wtedy nikt się tego nie pytał. Należało pojechać i basta. We fragmencie opowiadania Ogórek, które czytałem, padło nazwisko, czy